Prison, it doesn't matter how austere, how painful, how uncomfortable it is.
Czym zatem jest więzienie? Odpowiedź daje ta krótka historyjka. Nieważne jak surowe i niekomfortowe są warunki w danym miejscu.
If you want to be there, it's not a prison anymore. If you want to be somewhere else, even if it's very comfortable, and you're having a wonder, it's luxurious, comfortable, you have all these gizmos.
Jeśli chcesz tam być, to to nie jest więzienie. Z kolei więzieniem będzie miejsce, w którym nie chcesz być, nawet jeżeli jest luksusowe, pełne udogodnień i gadżetów.
If you don't want to be there, it's in a prison. The only difference between freedom and being in prison is whether you want to be there or whether you want to be somewhere else.
Jedyną różnicą pomiędzy wolnością a więzieniem jest to, czy chcesz być w danym miejscu, czy gdzie indziej.
And that's what we mean by being single.
Tak samo jest z byciem singlem.
If you're happy being single, then you're free.
Jeśli cieszy cię życie w pojedynkę, jesteś wolny.
If you want to be somewhere else, the state of being single is a prison for you.
A jeżeli chciałbyś być w innym miejscu, czy bycie singlem jest dla ciebie jak więzienie?
Same as if you're in a marriage you hate, and you want to sort of separate, you want to be by yourself again, then your marriage is a prison for you.
To samo dotyczy małżeństwa. Jeśli go nienawidzisz i marzysz o separacji, o życiu w pojedynkę, wtedy staje się ono twoim więzieniem.
We have so many prisons we make in life. Some of you are very sick with cancers or other problems.
Niektórzy z was cierpią na nowotwory i inne dolegliwości. Czy jesteście zadowoleni z waszego położenia, czy chcielibyście być gdzie indziej?
Are you happy being there, or do you want to be somewhere else? All of those who are getting old like me, is your old age a prison or is it freedom?
Ci z was, którzy starzeją się jak ja, czy wasz wiek jest dla was więzieniem, czy wolnością?
If you're happy being old, you feel so free.
Jeżeli jesteście zadowoleni z bycia starymi, to czujecie wielką wolność.
If you want to be somewhere else or something else, you have made another prison for yourself.
Jeśli pragniecie być kimś innym lub być w innym miejscu, stworzyliście dla siebie więzienie.
We all make so many prisons in life. Any place you don't want to be becomes a prison.
Niechciane miejsce staje się więzieniem.
Even if you're sitting here and you want to be somewhere else, you've heard this before, you want to go somewhere else, this place here, this hall, this Buddhist center becomes your prison for you.
Nawet teraz, jeżeli marzycie o byciu w innym miejscu, to ta sala w ośrodku buddyjskim staje się dla was więzieniem.
It's not a case of how austere life is or how difficult it is being single.
Nie mają więc znaczenia warunki zewnętrzne.
It's everything to do with whether you want to be here or whether you want to be something else.
Nieważne jak trudno być singlem. Ważne, czy chcecie w tym trwać, czy od tego uciec.
Which is why if you're single, if you want to be happy, just be single.
Jeżeli jesteś singlem, a chcesz być szczęśliwy, to bądź szczęśliwy żyjąc w pojedynkę.
Enjoy it. It's wonderful. It's just like people being sick.
To wspaniałe.
Sickness is a prison when you don't appreciate it.
Tak samo jest z chorobą. Choroba może stać się więzieniem, jeżeli jej nie doceniasz.
Sickness means you don't have to go to work.
A przecież choroba oznacza, że nie musisz iść do pracy.
People pamper you. You can get special food.
Ludzie cię rozpieszczają, dostajesz specjalne posiłki, śniadanie do łóżka.
You can actually have breakfast in bed. If you've got a good partner, nicely.
Jeżeli masz wspaniałomyślnego partnera.
So sometimes, be careful though, if you pamper your partner too much, they won't want to get better.
Czasem trzeba uważać, żeby kogoś zbytnio nie rozpieścić, bo nie będzie chciał wyzdrowieć.
<laughs> They like being sick.
Spodoba mu się bycie chorym.